Ale patrzcie, jak tu pięknie, pięknie, pięknie. Idę zobaczyć na plażę, czy rzeczywiście warto tutaj wejść, czy w ogóle jest ta plaża taka publiczna, że możemy wejść nie za darmo i posiedzieć chwilę. Tak, zobaczcie, jak to jest pięknie. I rzeczywiście to jest taka część... No kąpielówki potrzebujesz, no. Czyli co, idziemy najpierw do kościoła? Słuchajcie, pięknie, tam byliśmy, nie wiem, czy tam wrócimy, zobaczymy. W każdym razie ta część parkingu tutaj, okazuje się, że to jest jeszcze raz siedem funtów płatne, więc lepiej uważajcie, bo to musicie mieć, że tak powiem, tą samą opłatę za ten sam parking u tego samego, u tej samej osoby, czy tam, nie wiem, firmy, nie wiem. W każdym razie musicie się pilnować, a przed chwileczką po prostu ludzie, którzy stali koło nas, zjechali i stąd te informacje. Ale tu też jest pięknie i może tutaj nam się uda przycupnąć, a kościółek jest tutaj.